Dzień dobry Państwu. Jest mi niezmiernie miło powitać Państwa podczas ceremonii otwarcia Międzynarodowych Targów Ochrony Środowiska POLEKO, Międzynarodowych Targów Techniki Komunalnej Komtechnika oraz Targów Produktów i Usług dla Samorządów Lokalnych Gmina. Za stoiska najlepiej realizujące strategię marketingową firm podczas targów POLEKO 2011 kapituła konkursu uznała Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Zapraszam na scenę panią Marię Sokol, wiceprezesa zarządu, oraz panią Beatę Kowalską, kierownika zespołu promocji i komunikacji. Serdecznie gratulujemy laureatom. Gratulujemy, zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia.
Szanowne Panie, Szanowni Panowie, 23. targi. Podpytywałem w międzyczasie Pana Prezesa o historię, ale ta historia jest tutaj dzisiaj z nami na sali. 23 lata temu mniej więcej ministrem odpowiedzialnym za środowisko był Józef Kozioł, profesor, będący tutaj dzisiaj z nami. I wtedy chyba też Polacy po raz pierwszy sobie zdali sprawę z tego, że środowisko to jest wartość, o którą trzeba zadbać. Rok 89, 90, samorząd terytorialny. I bardzo się cieszę, że POLEKO jest razem właśnie z targami gmina, bo to naprawdę dobrze z sobą współgra. Pojawiły się już poważne pierwsze projekty dotyczące rzeczywiście ochrony środowiska. Pierwsze pomysły na budowę oczyszczalni ścieków, pierwsze pomysły na szukanie i zdobywanie pieniędzy na te inwestycje, które są tak bardzo ludziom potrzebne. Genialny pomysł, który pozwolił na to, żeby rzeczywiście do tego polskiego systemu finansowania inwestycji w środowisku dołożyć jeszcze fragment międzynarodowy, chciałoby się dzisiaj powiedzieć unijny, ale to miało trochę inny wymiar, ale tak naprawdę po raz pierwszy wtedy uczyliśmy się, jak korzystać z pieniędzy zewnętrznych, bo to tak naprawdę były przecież pieniądze krajów darczyńców.
Proszę Państwa, W 12. edycji zgłosiło się 110 podmiotów, które nadesłały ponad 400 zgłoszeń w 9 kategoriach. W sumie uczestnicy efektywnie zebrali 100 tysięcy ton odpadów, ponad 100 tysięcy, które oddano do recyklingu. Budżet zgłoszony w kategoriach edukacja ekologiczna, programów edukacyjnych wyniósł, drodzy Państwo, ponad 4 miliony złotych, co pokazuje, że to nie tylko ciężka, ale także kosztowna praca. Aby choć w małej części wspomóc uczestników w finansowaniu działań edukacyjnych, udało się nam uzbierać pulę nagród, finansowych oczywiście, 350 tysięcy. Fundatorami tych nagród jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej z Olsztyna, Poznania, Szczecina, Torunia, Zielonej Góry oraz Fundacja Plastics Europe Polska. Zaczynamy od Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie, który przyznał 10 tysięcy złotych. Wręczy je zastępca prezesa zarządu pani Maria Sokol. 10 tysięcy złotych dla Zakładu Unieszkodliwiania Odpadów Komunalnych Rudno z Ostródy. Odbierze tę nagrodę Leszek Rochowicz, prezes zarządu.
Witam serdecznie w imieniu Lasów Państwowych, Leśnego Kompleksu Promocyjnego Lasy Mazurskie, 5 nadleśnictw, Pisz, Maskulińskie, Mrągowo, Spychowo i Strzałowo. Po raz kolejny jesteśmy na targach POLEKO w Poznaniu. Rok 2011 jest rokiem wyjątkowym i dla targów, ponieważ jest to 90. rocznica powstania targów, więc w tym pięknym jubileuszu jesteśmy znowu razem, bardzo zadowoleni, uśmiechnięci na pięknym stoisku. My wspólnie, Wojewódzki Fundusz, Fundacja Wielkich Jezior, koledzy z ratownictwa wodnego, z lasami. Naszym celem jest wielkie dobro Mazur. Kochamy Mazury, dla nas są największym cudem tego świata i tak zawsze pozostanie. Dlatego staramy się na targach mówić bardzo dużo na temat ochrony środowiska, ochrony Mazur.
Może nie tyle uczyć społeczeństwa, ale pokazywać, jak one są piękne, jak warto chronić, nie tylko poprzez wielkie wydatki, bo można sercem, można słowem, można gestem, zarówno od najmłodszych klas, przedszkolnych grup, aż po osoby starsze.
Mazurskie Ochotnicze Pogotowie Ratunkowe pierwszy raz bierze udział w POLEKO 2011 razem z Fundacją Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich, a zarazem z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Chcemy pokazać, jak czysto i bezpiecznie powinno być na Mazurach, co ludzie powinni robić, czego nie powinni robić, żeby przebywając na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich było czysto i bezpiecznie, żeby urlop był przyjemny, a nie jakimś koszmarem. Pozostawiliśmy już starszych, tak, ku sobie, i zaczęliśmy edukować młodzież. Młodzież już praktycznie od przedszkola. Bardzo dużo mamy pogadanek edukacyjnych, czysto i bezpiecznie nad wodą. Staramy się robić różne konkursy, gdzie uzyskujemy nagrody właśnie z Fundacji Wielkich Jezior Mazurskich, Ochrony Wielkich Jezior Mazurskich, także z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki w Olsztynie. I to myślimy, że to będzie efekt, bo poprzez małych dzieci, poprzez tych z podstawówki, z gimnazjum będziemy mogli zbierać owoce już za parę lat. Będziemy szczególną uwagę zwracać, tutaj nie mamy jakby środka wykonawczego, bo bardzo chętnie byśmy zwracali uwagę ludziom, którzy wędkują spod lodu, żeby zabierali swoje śmieci ze sobą. Te budowle, które budują na lodzie, foliowe, wycinają gałęzie, żeby ochronić się od wiatru i od zimna, zostają niejednokrotnie i później na wiosnę musimy to wszystko zbierać. Staramy się szybko zebrać, bo jeżeli tego nie zbierzemy, to to utonie i zostanie na wiele lat.
Chcieliśmy jako firma Abrys troszeczkę urozmaicić wystawcom i zwiedzającym targi POLEKO właśnie tę imprezę. Zorganizowaliśmy wystawę odpadowo-pomysłową. Na wystawie prezentujemy tworzywa sztuczne w ich drugim życiu. Są to produkty, które powstały z powtórnego wykorzystania tworzyw sztucznych bądź poddanych recyklingowi. Chcemy przekonać wystawców, że warto segregować odpady i recykling to naprawdę fajna sprawa. Chciałabym Państwu pokazać tutaj przykłady właśnie tego ponownego wykorzystania tworzyw sztucznych. Na wystawie można zobaczyć m.in. torby powstałe z banerów. Są różnorodne, kolorowe, w przeróżnych kształtach, także każdy, kto nosi taką torbę, może czuć się bardzo oryginalny. Mamy produkty wykonane z płyt winylowych, są również krzesła z butelek po Coca-Coli i <laughs> pufa zrobiona z reklamówek.
Właśnie teraz. Listopad jest miesiącem, w którym obchodzimy Światowy Dzień Jakości, Europejski Tydzień Jakości, a także 10 listopada Polskie Centrum Badań i Certyfikacji w tym właśnie dniu zorganizowało Polski Dzień Jakości. Biorąc pod uwagę te fakty, postanowiliśmy finał naszego nowego konkursu Panteon Administracji Polskiej przeprowadzić właśnie w listopadzie. Natomiast jeżeli chodzi o nasz konkurs Panteon Polskiej Ekologii, tradycją jest, że wręczanie nagród odbywa się właśnie podczas trwania Międzynarodowych Targów Ekologicznych POLEKO. Panteon Polskiej Ekologii jest prestiżową nagrodą ekologiczną dla firm, projektów lub osób, które działają na rzecz środowiska, a nie tylko o tym mówią. Rzucamy Rudno, prezes zarządu pan Leszek Rochowicz. Mondi Świecie, pani Magdalena Michalczyk-Krakowiak.
Prowadzimy wiele działań w zakresie edukacji ekologicznej. Cieszy nas to, że te nasze działania są dostrzeżone, zauważone, czego dowodem są liczne nagrody, które otrzymujemy i wyróżnienia. Takim w roku 2011 akurat w listopadzie na targach POLEKO otrzymaliśmy nagrodę finansową z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki w Olsztynie. Dzisiaj jest kolejny dzień targów na POLEKO, otrzymujemy kolejną nagrodę. Jest to Panteon Polskiej Ekologii.
Nadleśnictwo Spychowo, pan nadleśniczy Krzysztof Krasula.
Nagroda, którą dzisiaj otrzymaliśmy, jest dla nas przede wszystkim takim zwieńczeniem wieloletniej naszej pracy na rzecz ochrony środowiska, a także jest motywacją do dalszej pracy na rzecz polskiej ekologii.
Nie jest przypadkiem, proszę Państwa, że aż dwa nadleśnictwa znalazły się w tym miejscu jako laureaci tego pięknego konkursu. Ostatnio słyszeliśmy dużo o Mazurach, który był cudem przyrody. Myślę, że nie tylko Mazury, ale również Warmia, Mazowsze, Powiśle, czyli tereny skupione w Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Olsztynie, są cudem natury. Moje nadleśnictwo Susz, w którym mam zaszczyt pracować od 40 lat, jest absolutnym rekordzistą spośród 430 nadleśnictw skupionych w organizacji Lasy Państwowe. My mamy około 110 gniazd ptaków chronionych strefowo, ptaków chronionych szczególnie. Jest to orzeł bielik, orlik krzykliwy, dwa gatunki kań, rybołów, bocian czarny. Tu chcę powiedzieć, że w nadleśnictwie Susz jest więcej bielików niż we Francji, Anglii i bardzo wielu krajach europejskich razem wziętych. To dzięki naszej pracy, które ma podstawy właśnie ekologiczne, ale jednocześnie racjonalne, naukowe, Bardzo mocne podstawy i dzięki temu również możemy całemu krajowi służyć tą piękną przyrodą. Chcę pogratulować pomysłodawcom tego konkursu, a jednocześnie w imieniu wszystkich leśników naszej regionalnej dyrekcji, ze szczególnym uwzględnieniem Spychowa i Susza, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.
Nasza firma jest obecna tutaj na targach Poleko w Poznaniu. To, co Państwo widzicie z tyłu, jest to prototyp naszej maszyny T-Tech Autosort, która zajmuje się sortowaniem odpadów, zmieszanych odpadów komunalnych. Urządzenie posiada czujnik bliskiej podczerwieni, które tą bliską podczerwienią traktowany jest przedmiot. Następnie na podstawie widma odbitego światła jest to widmo analizowane i przedmiot jest identyfikowany. A następnie na końcu taśmy przenośnika znajduje się listwa zaworowa z dyszami ze sprężonym powietrzem, które to wydziela żądany przedmiot. Urządzenie służy, w tej chwili akurat widzimy, są sortowane butelki PET. Dodatkowo mogą butelki PET być sortowane według kolorów. Dodatkowo wtedy potrzebny jest czujnik WIS, czyli badający odbite właściwości światła widzialnego. Podobne urządzenia będzie można zobaczyć na instalacji w Ełku, gdzie w chwili obecnej powstaje duża sortownia, gdzie w cały ciąg technologiczny zostały wplecione urządzenia firmy T-Tech. Testujemy nasze najnowsze rozwiązanie edukacyjne, tak na dobrą sprawę, w zakresie gospodarki odpadami, jak również informacji o urządzeniach naszej firmy. W tej chwili przełączę na stałe odpady komunalne, bo to będzie temat dotyczący Ełku. Mamy taśmę sterowniczą, każdy wybiera sobie kropeczkę, bierze dany odpad, pojawiają się informacje, z czego, z jakich komponentów, co to jest, z czego jest zbudowany dany odpad. Następnie możemy uzyskać informacje na temat technologii, w jaki sposób można te odpady odzyskiwać oraz króciutki film pokazujący, jak wygląda sortowanie. Dodatkowo za pomocą takich kubeczków pojawiają się tutaj jeszcze dodatkowe informacje. Może to wyłączymy. Znowu odpady komunalne i na czynniki rynkowe naciskając pojawiają się informacje a propos odpadów komunalnych. Krótka informacja, jak powinno wyglądać schemat uproszczony nowoczesnego automatycznego sortowania odpadów i odzysku.
Tutaj mamy również film pokazujący, jak wygląda działanie urządzenia. To samo widzimy na ekranie. Jest to pokazany schemat działania urządzenia, w jaki sposób materiały znajdujące się na taśmie przenośnika są skanowane, a następnie na końcu taśmy sortowane.